Siema, siema do wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony kellzy, witam was bardzo serdecznie w Santy Is Home, czyli przedświątecznej, świątecznej grze. Przedświątecznej, bo będzie przed świętami, bo na święta mam coś grubszego dla was, ale to zobaczycie 24. Więc jeśli jesteście super, to będziecie czekać i zobaczmy na razie, co się dzieje w tej gierce, póki jeszcze nie ma świąt do końca. 25. Okej. I'm coming, I'm coming. Dlaczego? Jest za wcześnie na to? Kim jest Zoe? I na co jest za wcześnie? O co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi? Nie mogę mieć jakiejś latarki? Latarka byłaby spoko w sumie. Ale no dobra. Tylko coś tu pierdzi. Za oknem śnieg. A u mnie ona u mnie jest. Nieważne, nieważne, tutaj taki żarcik. O, notatka. Himoma! A, czyli my gramy starą, dobra, ja myślałem, że jesteś po prostu jakimś, wiecie, młodszym bratem Zoe. Czyli Zoe awansowała z bycia siostrą do bycia córką. Santi przyszedł do ich domu, zabrał Zoe na niezłego tripa. Santi chce prezent, kiedy wróci. To jest jego lista życzeń. Santi mówi, że jeśli mama zadzwoni na policję <laughs> albo na polisę, to on zachowa ją na zawsze. Jest Zoe oczywiście, jest mega podekscytowana tym, żeby być z Santim. Do not worry, mama, czyli nie martw się, mamo. I co? Wrócę z powrotem jutro. Tomorrow. Tomorrow. Love Zoe. PS. Santi zawsze patrzy. Wam też tak mówili, że święty Mikołaj patrzy, żebyście byli grzeczni, żebyście dostali prezenty, bo jak będziecie niegrzeczni, nie dostaniecie prezentów, bo Mikołaj patrzy? A tak właśnie miałem. Zoe, co to jest? Skarbie. Skarb, skarb, kropka, kropka, Zoe? A. Myślę, że powinnam wziąć pod uwagę tę notatkę, czy coś. Tab. O. Okej. Dobra, rozumiem, czyli pod tab są rzeczy, które on chce. Czyli cookies, ciepłe mleko, candy cake, chyba że to nie jest cake, nie, to jest cane. No tak, laska cukrowa, laska cukrowa. Dzwon i te skarpety. No to spoko. Zoe. A to lampeczki, dobra. To jest pokój Zoe. Co to znaczy? Dobra, mamy pierwszą rzecz. O, przygody Zoe. O, coś tam znalazła robaka w szkole. Wzięła robala, był mokry i squishy. Stary powiedział jej, że robaki nie są obrzydliwe i że są przyjazne. Fajnie. Naprawdę cool. F to drop, ale ja to muszę zbierać przecież. To gdzie ja mam to składować? F to drop. Może pod choinką? To by miało sens, bo Mikołaj przychodzi pod choinkę, więc pewnie tam będzie chciał mieć prezenty dla siebie.
Ale to jest też takie nie do końca wiadome. W każdym razie, nie wiem, dam tutaj pod choinką. Tutaj jest, co to jest? A, dobra. Tutaj muszę to wrzucić. Spoko. Potrzebuję jeszcze 4 itemów. Proste, prosta sprawa. Prosta sprawa. No i co? Pięknie śnieg pada. Prosta sprawa, tak? Wiadomo. Fridge, mleko. To mleko będzie trzeba podgrzać chyba, co nie? No i dobra. To raczej w miarę ogarniam. Tylko nie wiem, nie rozumiem trochę tego, co się dzieje z tym dźwiękiem, że to jest jakiś brp, brp, brp. I co? No i brepuje mi to tutaj. Denerwuje mnie to. Kolejne rysunki, kolejne jej przygody niesamowite, wspaniałe. No, spotkali się tam z Mikołajem, coś tam. Zapytał, gdzie może dać jej wszystkie prezenty. No i co? I powiedziała mu i była podekscytowana. No, niesamowite. Prawdziwy Mikołaj. Być może, ale no nie wiem. Szła do domu, spotkała prawdziwego Mikołaja, powiedziała siemaneczko do niego, powiedziała mu, że jest grzeczna i co? Więc może dać jej prezenty i właśnie jest prawdziwy Mikołaj na rysunku. 23. Święta właśnie są. Jest podekscytowana prezentami i Santi jej da. Ma nadzieję, że stary wróci ze sklepu i też jej da prezenty. No to materialistka jest po prostu najzwyklejsza. No i co, nie ma więcej co gadać. Przestraszyłem się, zobaczyłem tam coś. Tam nic nie było kompletnie. Nie ma tutaj jeszcze czegoś? Chyba nie. Chyba że mogę sprawdzić szafki. A ty co tutaj robisz? Przestraszyłem się, naprawdę. Nieważne. Nieważne. To nie jest prawdziwy Mikołaj. Nie można się bać prawdziwego Mikołaja. Nawet nie wiem. Znowu go spotkała na stole, chciałem powiedzieć, co? Na dworze, jak wracała. Dał jej dwa robaki, ale się nie ruszały jak normalne. No dobra. A mogę to jakoś... Rozumiem, że ja to mogę otwierać. A, dobra, dobra. Rozumiem. Dobra, no ale skarpetkę mam. Mam wrażenie, że mogę nie przeżyć tego do końca. Więc... Debilu, śmieciu. Będę się bał Mikołaja przez to. Niedobrze. Tak, trzy jeszcze, trzy rzeczy jeszcze. 3 razy trzy rzeczy. Wiadomo jak to jest. No, w kiblu, pewnie. Nie będę musiał iść do tego kibla, prawda? Proszę, ja nie chcę iść do kibla. Aż mnie pod pachą zaswędziało. To nic, to nic. A tutaj, a skarpetka jeszcze.
Mam nadzieję, że jedna starczy, panie Mikołaju, panie Mikołajowski. Mam nadzieję, że to ci się podoba. Dobra, już myślałem, że coś tutaj czyha. Dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze dwa itemy. Co tam by... Boję się, ale dobra, nieważne. Co ja znalazłem? Czwórkę znalazłem, piątkę znalazłem, candy cane. Trójkę, laseczkę znalazłem. Okej, czyli ciepłe mleko i ciasteczka. Ciepłe mleko i ciasteczka. Ciasteczka do miseczka. Jest git. Miskę najpierw muszę użyć? A, racja, muszę to zrobić przecież w piekarniku. Co ja tutaj w ogóle robię? Tray? Po co ci tray? Cup. O Jezus Maria, dobra. Mleko. Czyli rozumiem, że ja tutaj muszę znaleźć gdzieś w szafce. Może nie potrzebuję? Nie potrzebuję, okej. To spadło, gówno. Tray, ej, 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 ej. Mhm. Tutaj nic więcej nie ten. No dobra, a bo tutaj są te rzeczy i w ogóle. Mogę skakać? Nie mogę skakać, okej. I need milk. To ja muszę iść z mlekiem tutaj, żeby nalać, żeby... Nie mogę sobie tego przenieść, żeby to wszystko zrobić w kuchni, jak normalny człowiek. Po co? Po co? Pewnie. No ale dobra, no jak wolicie. Wcale mnie zaraz nie Tam jest dalszy pokój. Dobra, to nic. Żyję. Ta, właśnie tak. Okej, gotowe. To było szybkie. Więc do listy. Jeszcze jedna rzecz. Jeszcze tylko jedna rzecz. Pięknie i wspaniale. Pięknie i wspaniale. Tray. Potrzebuję traya. Czyli potrzebuję tego. Wdupić tu. No i co? Oczekiwanie. Oczekujemy, aż się zrobi wspaniałe pożywienie dla świętego Mikołajsona, tak? Święty Mikołajson, włos buzi. No i super. I proszę bardzo, ciasteczka dla Mikołajka. Tutaj, o, proszę bardzo, zapakuję. Tak. I to powinno być tyle. Dokładnie. Please be okay, Zoe. Please be okay. Please be okay. Trzecia AM. Zoe, czy to ty? No teraz to musi być ona. No przecież bez jaj. O, prezent. Dzięki, Zoe, naprawdę jesteś zajebisty. Naughty ending? Jak to naughty ending? No bez jaj. No przyszedł Santi do domu tej nocy. Ja w ogóle ostatnio rozkminiłem, że jak jest noc, nie? Że noc, nie? Że ta noc, ta konkretna, nie?
To jest tonight, nie? Tonight, wiadomo. Tak jak jest napisane, że tej nocy przed, nie? Tonight. A jak jest dzień, to jest day, no nie? I jak jest today, to to jest, że ten dzień, today, today. I ogarnąłem, że skoro today to jest ten dzień, to tonight jest to ta noc, ze względu na to, że to w połączeniu z day to jest today. I to właśnie ogarnąłem ostatnio i to było niesamowite. Wyszli na fajną wycieczkę, tak? Wycieczkę, tripa. Zabrał mnie do tego miejsca, gdzie ja ze starym znajdujemy robaki. No i teraz coś tam idą sobie do domu. Zobaczyli prezent, który przygotowała stara. Sandy powiedział, że muszą też dać prezent mamie oczywiście. Jest podekscytowana, jak zwykle, zobaczyć mamy reakcję. Jest pewna, że mama krzyknie z radości. No chyba kurwa nie. Ale spokojnie, możemy spróbować zrobić good ending. Nie mam zielonego pojęcia, na czym polega good ending, jak to się robi, ale możemy spróbować. Może to jest coś, nie wiem, innego. Dobra, dobra, nie pieprz głupot. Idziemy to sprawdzić. W dupie to mam. A, najpierw powinnam to przeczytać. Okej, dobrze. Tak. Tak, to jest to. Właśnie tak. Może nawet nie będę tam wchodził na razie. Bo nie wiem, co tutaj na mnie czeka. To jest... Kubek to jest? A co to jest? Trucizna na szczury! Mikołajowi to przecież damy. Wow. Dobra, zajebiście. Co prawda zabije mnie pewnie. I będzie... O! Ja pierdolę, nieważne. No i chuj, przecież jak ten skurwiel wie, co ja tutaj planuję, to on mnie zajebie. Tak o, pyk, pyk. I chuj, koniec. Będzie koniec tego. Ale otwórzmy lodówkę. Czkę. Dajmy mleko. Biedne mleko. I to. A. Do pustego kubka. Albo miski. Dobra, git. Git, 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 git. Bardzo git. Dodajmy to. Cookie mix. Oczywiście. Oczywiście, że tak. Proszę cię bardzo serdecznie. F2 drop. Pyk, pyk, pyk. Lecimy tutaj do miski. Wyrzucamy. Chyba się nie zaliczyło. Ale teraz się zaliczyło. Na pewno, więc fajnie. Belsa, belsa. Happy belsa. Wrzucamy tutaj, dokładamy jeszcze 4 rzeczy. A, muszę to upiec, no tak, raz ja zapomniałem. Ale to nic, teraz miska tutaj. Tutaj to niech się robi. Pyk, pyk, pyk. Mleko, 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 mleko mogę wziąć oczywiście. Tutaj super. Bardzo fajnie. Mleko, a potrzebuję, no to po co ja brałem to kurwa mleko puste, bezsensownie. Mogłem tego nawet nie brać.
Przestraszyłem się tego troszeczkę, ale to nieważne. To niech się grzeje. Mamy ciasteczka. Wcale nie podtrute. <laughs> No tak, wiadomo. Ciasteczka, znaczy teraz mleczko. Pyk, pyk. Proszę cię bardzo. Jeszcze dwie rzeczy i widziałem, że jedna z tych rzeczy jest tutaj. Więc weźmiemy to oczywiście. Dom jest otwarty, jest trochę dziwne. Mogę tu po prostu wyjść? Inspect. What the... Przysięgam, że jestem pewna, że zamknęłam drzwi poprzedniej nocy. Ktoś rozwalił, zepsuł drzwi. O Boże, Zoe. Ale to nie mogę inspektnąć tego na zasadzie, że... O Boże. Naprawdę. Sprawdzić, co jest za drzwiami i wyjść. O, super, jeszcze kliknąłem jeszcze raz, świetnie. Dobrze, już? Świetnie. Dziękuję bardzo serdecznie za to. Mam to... Ej! Jest dobrze, spokojnie. Wcale nie jest tak strasznie. Jest tylko jedna rzecz. A, jak ja kocham gry horror. Naprawdę. O! Naprawdę można było zapalić prosto światło. Naprawdę. Nie można było tak od razu. Naprawdę. No i teraz ten pokój. Tak gdzieś w szafce ma skarpetę. No co? Nie stał tu. Ja pierdzielę. Ej, dobra. No to co? To łatwa gra. Łatwo. Zapomniałem tutaj, że może tutaj też być, ale to nic nieważne, bo nic się nie dzieje, bo wygrywamy tę giereczkę. To powinno być tyle. I to jest tyle. Zoe przeżyje. I ja przeżyję. W sensie ona, ale ja. Łatwo, łatwo. Jakie naughty ending. Jakie naughty. Zoe, czy to ty? No, na pewno. O, siema. Siema Zoe. Ha, wygraliśmy. O, moje dziecko.
Siema, mamo.
Boże, dzięki Bogu, że jesteś bezpieczna, bo się martwiłam o ciebie.
Mówiłam ci, że wszystko będzie okej.
Santi dobrze o mnie zadbał. Widział prezent, który przygotowałaś dla niego. On to uwielbia. Tak bardzo, że poszedł spać. Zasnął po prostu. O mój Boże, Zoe, następnym razem nie obserwuj, nie podążaj za nieznajomymi. Szczególnie kiedy zniszczyli drzwi od domu, naszego domu. Dobrze, mamo, przepraszam. Nic się nie stało, moja droga. Po prostu jestem szczęśliwa, że jesteś bezpieczna. Kropka, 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 kropka. Mamo, tak. Kiedy Santi się obudzi? Po co jej to wiedzieć? O, nice ending! Dobrze, porywacz został zgnieciony, rozwalony, zniszczony, To są ogólnie opowiedziane jakieś tam szczegóły a propos niego z 26, więc z dnia na dzień się wszyscy dowiedzieli o tym, ciekawe. No i co, jest o tym właśnie, że daliśmy tą trutkę i tak się go udało pozbyć i dzięki temu młoda Zoe wróciła bezpiecznie do domu i pięknie, wygraliśmy. Wygraliśmy pięknie tę giereczkę. Gierka dość prosta, ale ogólnie bardzo fajna. Mam nadzieję, że spodobał wam się ten odcinek. Fajna, szybka gierka, taka świąteczna, bo teraz święta nadchodzą, więc może będziecie sami w domu akurat i będziecie mogli pobać się trochę Mikołaja, Santiago, San Diego. I to tyle, widzimy się w świątecznym odcinku 24 grudnia, tak jak co roku, tradycyjnie możecie spędzić święta razem ze mną, dokładnie tak. Także na ten odcinek to tyle, szybkie, fajne podejście, w sumie to dwa. I to tyle. Jeśli wam się spodobało, zostawcie miłą łapkę w górę, miły komentarz oraz miłego suba z dzwonkiem, żeby dostawać wszystkie powiadomienia z tego kanału, bo to jest najważniejsze na całym świecie i każdy doskonale o tym wie. Także to tyle na ten odcinek, żegnam się z wami bardzo serdecznie i widzimy się już wkrótce. Na razie, cześć, siema i do następnego. Adios.